Rok dwa tysiące dwunasty to również czas realizacji dla nas bardzo ważnej inwestycji, jaką jest budowa nowej siedziby Komendy Miejskiej Policji w Ostrołęce przy ulicy Goworowskiej. Trochę ten czas na początku roku był stracony, bo środki z budżetu, które zostały przekazane w roku dwa tysiące dwunastym, no nie były takie, jakie byśmy chcieli. To była kwota ponad dwa miliony złotych zaledwie, ale końcówka roku, tutaj przekazanie środków w kwocie ponad trzy miliony przez ministra spraw wewnętrznych na budowę, tę sytuację z pewnością podratowało. Wdzięczny jestem oczywiście samorządowi miasta Ostrołęki, który przekazał kwotę pięćset tysięcy złotych i zasilił Fundusz Wsparcia Policji w tym zakresie. Wszystkie te środki zostały, uważam, bardzo pozytywnie spożytkowane. Część środków zostało na budowę przesunięte jeszcze przez Komendę Wojewódzką. Mam taką informację, z której wynika, że na chwilę obecną zaangażowanych jest dwadzieścia trzy miliony złotych na tę właśnie inwestycję. To są jeszcze te zakupy, które zostały poczynione na starym roku, te towary, które będą służyły dalszej budowie w roku dwa tysiące trzynastym. Wierzę głęboko, że proces budowy zakreślony na dzień trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące trzynastego zostanie jednak zakończony trochę wcześniej. Plany są bardzo ambitne, że to miały być trzydziestego czerwca bieżącego roku. Jeżeli dodamy do tego konieczne odbiory, chciałbym, żeby to był właśnie wrzesień. Ogromnie tutaj ogromną prośbę kieruję do mm, pana prezydenta, pana starosty. To są te postacie, które w przeszłości miały wpływ na rozpoczęcie w ogóle procesu budowy, bowiem jak kształtowały się te wszystkie decyzje o rozpoczęciu budowy, to samorząd zadeklarował kwotę dziesięciu milionów złotych na wsparcie tej jakże ważnej inwestycji. No dzisiaj to nie jest na pewno kwota dziesięciu milionów złotych, ale, ale dość znacząca. Z miasta jest to kwota miliona czterystu tysięcy złotych, z powiatu jest to kwota sześciuset pięćdziesięciu tysięcy złotych. Wierzę głęboko, że nie są to ostatnie środki, które samorząd i miasta, i powiatu przekazuje na tę ważną inwestycję. No, ważnym zagadnieniem na pewno tutaj jest, o którym chciałbym powiedzieć, wyposażenie pierwotne do nowej komendy. Tutaj mówię o sprzęcie biurowym, który trzeba będzie zakupić do nowej siedziby. Nie chcielibyśmy oczywiście przenosić się do nowego obiektu ze starymi meblami, ze starymi komputerami. Sądzę, że Nie o taki efekt nam absolutnie chodzi w tej inwestycji. Wierzę też głęboko, że i samorząd miasta, i samorząd powiatu pochyli się nad tym problemem i moje wnioski, moje prośby o dofinansowanie tego właśnie zadania zostaną zaakceptowane. Czy tak rzeczywiście będzie? Poczekamy, zobaczymy.